Poznajcie iBlendy One. Oryginalny bezprzewodowy blender. Stworzony na podstawie opinii 1000 użytkowników zwykłego blendera. Idealny do przyrządzania koktajli, szejków proteinowych oraz smoothie i sosów. Gdziekolwiek tylko chcesz. Jest zawsze gotowy na podróż. Zaskakuje cichą pracą i siłą swoich czterech stalowych ostrzy, zdolnych skruszyć lód. Dodatkowo iBlendy czyści się dosłownie sam. Wystarczy odrobina wody. Już dziś darmowa dostawa na terenie całej Polski. Zamów go na www.iblendy.com.